Odebrali nam wolność, ale nie mogą odebrać nam talentów. Osiągamy sławę za granicą bez pytania ich o zgodę. Mówiła Helena Modrzejewska, wybitna polska aktorka dramatyczna, która w 1876 roku wyemigrowała do Kalifornii w Stanach Zjednoczonych. W tych słowach Modrzejewska opisywała losy tysięcy Polaków, którzy często w dramatycznych okolicznościach opuszczali zajętą przez zaborców i pozbawioną własnej państwowości ojczyznę i wyruszali w świat w poszukiwaniu możliwości kształcenia, pracy i osobistej wolności. Wielu z nich wspaniale przysłużyło się nowym, przybranym ojczyznom, pozostawiając w najdalszych zakątkach świata ślady polskiego geniuszu. To oni, budowniczowie świata, dzięki swoim talentom, edukacji i pracy przyczynili się do rozwoju światowej nauki i techniki, a efekty ich działań są podziwiane do dziś. Wszyscy, którzy czytali trzecią część Dziadów Adama Mickiewicza, pamiętają zapewne młodzieńca zwanego Żegotą. Pierwowzorem tej postaci był nie kto inny jak Ignacy Domeyko, który w latach studenckich używał takiego pseudonimu. Domeyko w czasie studiów na Uniwersytecie Wileńskim dołączył do Towarzystwa Filomatów. Z Mickiewiczem łączyła go serdeczna przyjaźń, a swego czasu i więzienna cela. Zanim więc Domeyko jako emigrant z Polski złączył swoje losy z położonym na drugim krańcu świata Chile, był zdeklarowanym patriotą walczącym o wyzwolenie ojczyzny spod rosyjskiego jarzma. Ignacy Domeyko, herbu Dangiel, polski uczony, geograf, geolog, inżynier górnictwa, chemik, meteorolog i mineralog. Rodzi się w 1802 roku na Wileńszczyźnie, w rodzinie ziemiańskiej. Ojciec, Hipolit, prezes Sądu Ziemskiego, wcześnie umiera. Na zainteresowania chłopca duży wpływ wywiera więc opiekujący się rodziną stryj, człowiek na owe czasy światły i wykształcony, absolwent Akademii Górniczej we Freibergu. Ignacy uczy się w powiatowej szkole ojców pijarów w Szczuczynie Lidzkim. W latach 1816-22 studiuje na Uniwersytecie Wileńskim na Wydziale Fizyczno-Matematycznym, który kończy, uzyskując stopień magistra matematyki.
Lata studiowania wypełnione są także działalnością w Towarzystwie Filomatów, tajnym, niepodległościowym stowarzyszeniu studentów i absolwentów Uniwersytetu Wileńskiego, gdzie zacieśnia się znajomość młodego Domejki m.in. z Tomaszem Zanem czy Adamem Mickiewiczem. Przyjaźń z narodowym polskim wieszczem trwa do końca życia pisarza. W 1823 roku w następstwie działalności filomackiej obaj zostają objęci śledztwem w sprawie towarzystwa. Zrządzeniem losu Domeyko, aresztowany kilka tygodni później niż Mickiewicz, zostaje osadzony w tym samym budynku klasztoru Bazylianów. Przez kilka miesięcy jest więc uczestnikiem tajnych, nocnych schadzek koleżeńskich, uwiecznionych później przez Mickiewicza w trzeciej części Dziadów.
Musimy się bronić. Nie dać się sprowokować do wyznań. Niczego nam nie udowodnią. Zgadzacie się?
Tak jest.
Przede wszystkim milczeć. Nie gadać za wiele. Jesteś Filaretem.
Jestem.
Będziesz milczał. Nie wydasz nikogo.
Będę milczał.
Żeby cię rżnęli.
Żeby mnie rżnęli.
Z klasztoru Bazylianów Domeyko i Mickiewicz wychodzą ze stosunkowo łagodnymi wyrokami. Mickiewicz zesłany w głąb Rosji, ale do dowolnie wybranego miasta, a Domeyko z wyrokiem dozoru policyjnego przez czas nieokreślony i zakazu podejmowania pracy bez specjalnej zgody. Przez 6 kolejnych lat prowadzi spokojne życie szlachcica. W roku 1830 na wieść o wybuchu powstania listopadowego Domeyko szykuje się do wzięcia w nim udziału, ale możliwość ta nadarza się dopiero wiosną roku 1831, gdy na Litwę wkracza korpus generała Dezyderego Chłapowskiego. Po krótkiej i nieudanej kampanii litewskiej rozbite korpusy Chłapowskiego przekraczają granice Prus Wschodnich, gdzie zostają internowane. Od tej chwili zaczyna się dla Domejki życie emigracyjnego tułacza. Przez Prusy dociera do Drezna, gdzie spotyka się z Mickiewiczem. Wspólnie wyjeżdżają do Francji, gdzie Domeyko rozpoczyna intensywną naukę, słuchając wykładów na Sorbonie, w Collège de France, Ogrodzie Botanicznym i Konserwatorium Sztuk i Rzemiosł. Słucha wykładów najwybitniejszych ówczesnych uczonych. Jeden z nich doradza mu studia górnicze. W 1837 roku Ignacy Domeyko kończy z wyróżnieniem szkołę górniczą École des Mines w Paryżu. Po studiach podejmuje pracę w Alzacji, gdzie poszukuje złóż rud żelaza dla mającej powstać huty. Tam też zastaje go list od profesora Armanda Dufresnoy, mineraloga z niedawno ukończonej paryskiej szkoły górniczej. List zawiera propozycję objęcia stanowiska wykładowcy chemii i mineralogii w Coquimbo w północnym Chile.
Propozycja jest dla Domejki na tyle atrakcyjna, że chociaż podróż z Paryża do Chile zajmuje w tamtych czasach ponad 4 miesiące, niezwłocznie wyrusza w drogę. Z Paryża Domeyko udaje się najpierw do Londynu. Stamtąd przez Atlantyk dociera do argentyńskiego Buenos Aires. Tu rozpoczyna się długa podróż lądem. Trasę z Buenos Aires do La Sereny, liczącą 1800 km, pokonuje konno w 35 dni. Na miejsce do miasta Coquimbo dociera 3 czerwca 1838 roku. Zostanie tu przez najbliższe 8 lat, zaś w Chile spędzi łącznie lat blisko 50. W owym czasie Chile jest krajem, którego państwowość nie wszyscy jeszcze uznają i które ma wciąż nieokreślone granice. Jest to kraina nawiedzana na przemian trzęsieniami ziemi i przewrotami politycznymi. Nie funkcjonuje tu szkolnictwo w znaczeniu europejskim. Niemal wszystko trzeba zaczynać od podstaw. Domeyko energicznie zabiera się do pracy. Drogą morską przybywa z Francji 30 skrzyń z wyposażeniem przyszłego laboratorium, które Ignacy Domeyko przed wyjazdem skrupulatnie przygotował. Do obowiązków Ignacego na uczelni w Coquimbo należy prowadzenie wykładów z fizyki, chemii, mineralogii i metalurgii.
Chemia jest to wiedza, która dała słabemu człowiekowi władzę nad otaczającą go przyrodą. To wiedza, dzięki której bezwartościowy materiał zamienia się w cenne związki. To zarówno przyjaciółka ludzkości, albowiem dostarcza najcenniejszych leków, jak i najgroźniejsza potęga, albowiem w niepokaźnej kruszynie związków tkwi siła rozsadzająca góry.
W tym samym czasie uczony wykonuje analizy chemiczne próbek miejscowych kruszców, które zbiera osobiście lub które nadsyłają mu do badania właściciele kopalń. Praca ta wkrótce przynosi mu uznanie miejscowych władz, które mianują go sędzią górniczym, orzekającym jednoosobowo i ostatecznie. W okresie wolnym od nauczania Domeyko podróżuje po Andach. Swoje spostrzeżenia i wyniki badań przekazuje drogą pocztową do swej macierzystej uczelni École des Mines w Paryżu. Trafiają tam kolekcje minerałów wysyłanych na ręce profesora Dufresnoy oraz sprawozdania naukowe, które Polak przedstawia na posiedzeniach Akademii Nauk i publikuje w Annales des Mines. W latach pobytu w Coquimbo Domeyko odkrywa m.in. złoża węgla w prowincji Valdivia, żyły złota i srebra oraz złoża saletry na pustyni Atacama. Wraz z rozwojem rolnictwa i wzrostem zapotrzebowania na płody rolne, pod koniec XIX wieku saletra robi zawrotną karierę. Okazuje się, że jest to świetny nawóz mineralny dla roślin.
W krótkim czasie rejon Atacama staje się głównym źródłem nawozów azotowych na świecie. Domeyko podróżuje też do leżącej na południu Chile Araukanii, krainy niepodległych wówczas Indian Mapuche. Po powrocie w roku 1845 wydaje książkę pod tytułem Araukania i jej mieszkańcy, w której wzywa rząd chilijski do zaprzestania barbarzyńskiego tępienia miejscowych oraz podjęcia akcji stopniowego cywilizowania Araukanów. Pobyt w Chile przedłuża się, choć Ignacy cały czas tęskni za ojczyzną. Po 8 latach spędzonych w Coquimbo otrzymuje propozycję objęcia katedry chemii, mineralogii i fizyki na Uniwersytecie Chilijskim w Santiago. Począwszy od roku 1876 pełni funkcję rektora tamtejszej uczelni. Jednocześnie rząd chilijski powierza mu organizację szkolnictwa w całym kraju. W Santiago pochłania go praca naukowa i inżynierska, niejednokrotnie wykraczająca poza pierwotne dziedziny jego zainteresowań. Badania wody miejskiej skłaniają go do zaprojektowania pierwszego wodociągu sprowadzającego wodę źródlaną z gór. Jednocześnie pracuje nad mineralogią, a swoje spostrzeżenia opracowuje w formie podręcznika, którego wydania wciąż uzupełniane nowymi odkryciami są wielokrotnie wznawiane i tłumaczone na kilka języków. Domeyko interesuje się też meteorologią, nauką wówczas zupełnie nową, doprowadzając do założenia w Chile sieci stacji meteorologicznych. Zabiera się także do badań nad trzęsieniami ziemi, starannie zapisując obserwacje zjawisk towarzyszących tym kataklizmom. W krótkim czasie Don Ignacio Domeyko staje się osobistością. W roku 1848 władze nadają mu chilijskie obywatelstwo. Zapracowany Polak znajduje też czas na życie prywatne. Nieoczekiwanie dla siebie samego zakochuje się w córce sąsiadów Enriquecie Sotomayor Guzman. 6 lipca 1850 roku w parafii San Saturnino w Santiago w wieku 48 lat zawiera ślub z 15-letnią Enriquetą, o czym z entuzjazmem donosi listownie Mickiewiczowi. Dziewczyna, z którą się żenię, jest młoda, piękna jak anioł, niewinna, pobożna. Byłem już na ten czas oszalał z miłości. W tydzień po ślubie, około 15 lipca, Ignacy otrzymuje zaproszenie ze strony Uniwersytetu Jagiellońskiego do objęcia katedry chemii, fizyki lub wedle swego uznania innej gałęzi nauk przyrodniczych. Domeyko notuje wówczas w dzienniku swoje refleksje. Trzeba by wiedzieć, jak od dziecinnych lat namiętnie kochałem Kraków, jaką żądzą gorzałem obaczyć, kiedy to stare miasto, jak wysoko ceniłem naszą jagiellońską wszechnicę, aby mieć niejakie pojęcie tego, co się w owym momencie wewnątrz mnie działo i jakie zamieszanie miałem w umyśle.
Gdyby ten list przed 6 miesiącami przyszedł był do rąk moich, z jakąż siłą i ochotą byłbym poleciał do ojczystej ziemi. Dreszcz mi przeszedł po duszy. Popatrzyła na mnie żona i nie śmiała zapytać o nowiny. Szczęśliwe małżeństwo staje na przeszkodzie w przyjęciu zaproszenia do Polski. Domeyko pozostaje w Chile wraz z żoną, z którą doczeka się w kolejnych latach córki i 2 synów. Ignacy ze swą ukochaną przeżyli razem w zgodzie 20 lat. Enriqueta umiera w grudniu 1870 roku. Po śmierci żony Domeyko rzuca się w wir pracy. Obok prac pedagogicznych cały czas prowadzi studia naukowe. Jego dziełem są rozległe badania geologiczne kordylierów, w tym dalsze poszukiwanie i opisywanie wielu nieznanych gatunków minerałów. Studenci go uwielbiają. Jeździ z nimi na dalekie górskie wyprawy, z których wracają z bogatymi łupami skamieniałości, rud mineralnych, skał i wrażeń. Działalność Domejki przyczynia się do nowelizacji chilijskiego prawa górniczego, które w niemal niezmienionej formie przetrwało do dzisiaj. W miejsce ubogiego rolniczego kraju powstaje jedna z największych potęg surowcowych świata i jedno z najbardziej stabilnych gospodarczo państw Ameryki Południowej. W roku 1883, po ustąpieniu ze stanowiska rektora Uniwersytetu w Santiago, parlament chilijski przyznaje mu wysoką dożywotnią rentę, nazywaną pensją wdzięczności. Pod koniec życia w roku 1884 Domeyko wyrusza wreszcie w sentymentalną podróż do ojczyzny. W Europie spędza 4 lata, by w roku 1888 powrócić do Chile. Umiera w kilka miesięcy po powrocie 23 stycznia 1889 roku w wieku 87 lat. W chilijskim słowniku biograficznym wydanym w 1936 roku czytamy: Ignacio Domeyko, wielki mędrzec z Polski, przybrany syn Chile.